Witam ponownie traderów, dzisiaj podzielę się z Wami nową strategią, wykorzystującą nowy i darmowy wskaźnik na Tradingview. Wskaźnik ten został stworzony specjalnie w celu podkreślenia trendów rynkowych, zapewniając najdokładniejsze sygnały kupna i sprzedaży. Ale to, co czyni ten wskaźnik tak wyjątkowym od innych, to fakt, że daje on oszałamiające wyniki w połączeniu z kilkoma popularnymi wskaźnikami. Przede wszystkim pokażę Wam, jak możemy użyć tego wskaźnika ze wskaźnikiem ADX, aby łatwo zidentyfikować rynek, gdy porusza się w przedziale. Więc bez marnowania czasu otwórzmy nasz wykres widoku handlowego. Jestem więc w Tradingview i tak wygląda nasz główny wskaźnik na naszym wykresie handlowym. Szybko usunę ten wskaźnik z wykresu, aby móc wyjaśnić ustawienia od samego początku. Aby dodać ten niesamowity wskaźnik do naszego wykresu, klikamy na zakładkę wskaźników i wyszukujemy wskaźnik Flying Dragon Trend. A następnie dodamy ten jeden wskaźnik napisany przez kogoś o imieniu Marco P010. Jak widać, wskaźnik ten ma wstążkę, która zmienia kolor między zielonym a czerwonym. Poza tym mamy również sygnały kupna i sprzedaży w postaci tych trójkątów. Co więcej, wskaźnik ten łączy w sobie dwie różne średnie kroczące, które krzyżują się ze sobą w możliwym punkcie obrotu trendu, ale stara się również unikać wszelkich krótkoterminowych szumów, które mogą wpływać na identyfikację trendu. Jeśli otworzymy ustawienia tego wskaźnika, zobaczymy, że domyślnie jedna ze średnich ruchomych jest ustawiona jako HMA, średnia ruchoma kadłuba o długości 35. A druga jest ustawiona na SMA, prostą średnią ruchomą, z wartością długości ustawioną na 22. W oparciu o swoje preferencje lub strategię handlową możesz wybrać pożądany typ średnich kroczących, ale połączenie HMA i SMA jest idealnym wyborem w większości sytuacji. W dalszej części wideo nauczę Cię idealnych ustawień wartości długości dla tych dwóch średnich kroczących, szczególnie w celu identyfikacji długoterminowego trendu na rynku. Zanim to jednak nastąpi, przyjrzyjmy się innym ustawieniom tego wskaźnika. Tutaj widzimy, że poziom ryzyka jest ustawiony na średni, a na przykład na tym wykresie widać, że mamy wiele fałszywych sygnałów, więc aby zmniejszyć te fałszywe sygnały, ustawimy poziom ryzyka na najniższy. Teraz możesz zobaczyć, że pokażę sygnały o wyższym prawdopodobieństwie, a większość fałszywych sygnałów zostanie usunięta. W dalszej części filmu wyjaśnię, w jaki sposób można również filtrować te sygnały i wybierać tylko najlepsze z nich z większym prawdopodobieństwem uzyskania oczekiwanych wyników. Przy okazji, jeśli nie masz ochoty na samodzielną analizę cen, możesz dołączyć do mojej bezpłatnej grupy Telegram. Tutaj codziennie dzielę się pozycjami kupna i sprzedaży, które otwieram. Link znajduje się w opisie pod tym filmem. Jeśli spojrzymy na ten wskaźnik, zobaczymy, że sygnały te są generowane, gdy wstążka jest całkowicie złożona i mamy jeden kolor, który jest widoczny na wstążce.
Na przykład czasami taśma jest całkowicie zielona, a czasami staje się czerwona. W takim przypadku pokazuje to, że rynek silnie porusza się w górę lub w dół. Jak widzimy tutaj, gdy wskaźnik ma kolor zielony, rynek porusza się w górę. A kiedy jest czerwony, rynek ma niedźwiedzi impet. Kiedy mamy jednocześnie kolor zielony i czerwony, oznacza to, że mamy do czynienia z cofnięciem lub może to być również oznaka płaskiego rynku. Jednak do pełnej identyfikacji płaskiego lub zmiennego rynku sam ten wskaźnik nie wystarczy. Jednym z dobrych wskaźników, których możemy użyć, jest ADX. Przede wszystkim dodajmy ten wskaźnik do wykresu. W polu wyszukiwania będziemy szukać ADX. I dodajmy ten średni wskaźnik kierunkowy do wykresu. Przede wszystkim możecie wiedzieć, że dla łatwej interpretacji dodajemy poziomą linię na poziomie 20, która pomaga nam szybko dowiedzieć się, czy DX jest powyżej 20, czy poniżej 20. Możesz więc narysować linię w ten sposób. Jak zapewne wszyscy wiedzą, gdy ADX jest poniżej 20, oznacza to, że w tym czasie rynek znajduje się w okresie wahań. Widzimy również, że linia ADX znajduje się poniżej poziomu 20, wiemy więc, że rynek znajdował się w okresie wahań. Z tego powodu masz możliwość identyfikacji płaskiego rynku i możesz łatwo filtrować fałszywe sygnały podczas płaskiego rynku. Prawdą jest, że z tego powodu tracisz również dobre sygnały, ale aby maksymalnie obniżyć nasze ryzyko, gdy używamy strategii podążania za trendem, najlepszym wyborem jest unikanie sygnałów handlowych podczas płaskiego rynku. Teraz pokażę Ci, jak możesz użyć tego wskaźnika w strategii handlowej. Jeśli zastanawiasz się, na której giełdzie handluję bitcoinem i innymi kryptowalutami, możesz nacisnąć link pod tym filmem i spojrzeć na Bybit. Na tej platformie możesz łatwo dokonać wpłaty ze swojego konta bankowego i handlować ponad 150 kryptowalutami. Podczas handlu możesz korzystać z dźwigni finansowej do 100 razy, aby jeszcze szybciej osiągać zyski. Ponadto możesz użyć układu 4 cen, aby mieć oko na wiele kryptowalut w tym samym czasie. Jeśli również chcesz handlować na tej giełdzie, odwiedź Bybit za pośrednictwem linku pod tym filmem, ponieważ za pośrednictwem tego linku otrzymasz bonus od depozytu do 30 i 33 tysięcznych dolara amerykańskiego. Można go używać na dwa sposoby. Możesz użyć tych sygnałów kupna i sprzedaży do wchodzenia w pozycję lub możesz zmienić ustawienia wskaźnika w celu identyfikacji trendu w dłuższej perspektywie. Pierwszy sposób polega na dodaniu bardzo popularnego wśród traderów wskaźnika o nazwie MACD. Klikniemy na wskaźniki i dodamy ten wskaźnik do wykresu. Przede wszystkim przejdziemy do ustawień MACD, aby zmienić ustawienia domyślne. Tutaj dla szybkiej długości zmienimy ją na setną. Dla wolnej długości ustawimy ją na 200. Dla wygładzania sygnał ustawimy wartość 50, następnie otworzymy sekcję stylu.
Następnie usuniemy linię MACD i linię Signal. Gdy jest zielona, rynek wykazuje tendencję wzrostową, a gdy jest czerwona, rynek wykazuje tendencję spadkową. Kiedy jest zielona, będziemy przyjmować tylko sygnały kupna. Jak widać, otworzyłem tutaj trzy transakcje, z których dwie zakończyły się sukcesem, a jedna stratą. A kiedy wykres ma kolor czerwony, będziemy przyjmować tylko sygnały sprzedaży. Otworzyłem tutaj cztery pozycje i widać, że trzy z nich były zyskowne, a jedna zakończyła się stratą. Z tego powodu wszystkie fałszywe sygnały kupna i sprzedaży zostały usunięte. Oczywiście nawet po tym będzie kilka fałszywych sygnałów, ale jest to normalne w strategiach podążających za trendem. Ważną kwestią jest to, że należy zarządzać ryzykiem, ustawiając stop loss i odpowiedni rozmiar pozycji za pomocą strategii zarządzania ryzykiem. Innym bardzo korzystnym sposobem wykorzystania tego wskaźnika w strategii handlowej jest zmiana długości średnich kroczących i uczynienie go długoterminowym wskaźnikiem identyfikującym trend. Jeśli nie chcesz samodzielnie analizować cen, możesz dołączyć do mojej grupy Telegram, aby otrzymywać bezpłatne sygnały kupna i sprzedaży. Link znajduje się w opisie pod tym filmem. Tak więc ustawienia są następujące. W sekcji danych wejściowych zmienimy wartość HMA na 200, a wartość SMA na 155. I to będzie wszystko. Teraz widać, że ten wskaźnik pokazuje nam ogólny trend na rynku. A teraz możesz dodać wskaźnik sygnału kupna i sprzedaży do swojego wykresu i wziąć sygnały, które są w tym samym kierunku, co ogólny trend rynku. Otwórzmy więc zakładkę wskaźników. Jednym z dobrych wskaźników, który będzie bardzo dobrze współpracował z tym wskaźnikiem, jest oscylator Andin. Dodamy więc ten wskaźnik do naszego wykresu. Identyfikacja sygnałów kupna i sprzedaży na tym wskaźniku jest bardzo łatwa. Kiedy czerwona linia przecina pomarańczową linię, jest to uważane za sygnał sprzedaży. Kiedy zielona linia przecina linię sygnału, jest to uważane za sygnał kupna. Sygnały sprzedaży będą brane pod uwagę tylko wtedy, gdy wskaźnik smoka pokazuje ogólny trend spadkowy na rynku. Dokładnie odwrotne zasady działają w przypadku transakcji kupna. Kiedy rynek znajduje się w ogólnym trendzie wzrostowym, tak jak tutaj, i otrzymujemy sygnał kupna, tak jak tutaj, możemy otworzyć pozycję kupna. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was przydatny, przetestujcie tę strategię i podzielcie się wynikami w sekcji komentarzy. To będzie wszystko, jeśli chodzi o ten film. Nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować mojego kanału YouTube. Dzięki za obejrzenie filmu do końca, do zobaczenia w następnym filmie.